Siema, siema widzowie, witam w jednej z waszych ukochanych serii, czyli przeglądzie rynku Steam. Jeszcze na wstępie po- pozdrawiam Kreciora, yy, dzięki za polecenie Majka, spoczko mikrofon, w sumie się wydaje, już jest nowy, więc możecie napisać, czy brzmi według was lepiej i jak to brzmi. Według mnie ok, jest spoczko. No i co, przeglądzik ryneczku, troszkę się dzieje. E, jeszcze na wstępie was zaproszę na moją stronę, czyli sponsora odcinka, jaką jest SkinsMonkey i do konkursu, który jest na Keydropie, tylko czterdzieści osób. Link do też do konkursu będzie w opisie, serdecznie zachęcam wbijać. I link do SkinsMonkey również będzie w opisie. E, co nam oferuje SkinsMonkey? SkinsMonkey nam oferuje trzydzieści pięć procent do wpłaty, czyli bardzo dużo z moim kodem. Z kodem ELzard na przykład macie, jak doładujecie tysiąc dolarów, macie aż trzysta pięćdziesiąt za free. Jest to dosyć dużo, czyli spoko opcja na doładowanie. Plus tego macie darmowe pięć dolarków z kodem właśnie tym moim. E, przy tradzie e, od dziesięciu dolarów do stu dolarków macie ten e, jakby benefit e, i przy stu dolarkach macie pięć właśnie e, dolarków. No i co? I strona nam jeszcze oferuje jedną fajną rzecz, czyli nie wlicza naklejek, e, czyli możemy sobie kupić, wyjąć fajnego crafta w tej samej cenie co bez naklejek. Pogrzebiecie trochę, to fajne naprawdę się czasami znajdują. Ja już nieraz coś fajnego wyłapałem i można na tym spoko zarobić. Dobra, więc przejdźmy już do naszego przeglądu e, rynku. Chyba wspomniałem o wszystkim, co miałem, więc możemy sobie przechodzić na spokojnie. E, wczoraj rozgrywały się już mecze, nagrałem wieczorem jak zawsze, standardzik. I zobaczcie, co się stało, że taki mauzik wczoraj przewalił meczycho swoje. I zobaczcie, od razu ja o tym dla wspierających coś tam nagrałem, ale nie kupujcie wspierającego, bo prawdopodobnie będę z niego rezygnował. Jeszcze nic nie mówię, ale nie, nie zakupujcie aktualnie, bo straszne problemy z czasem. Wiadomo, teraz jest wolny, ale to nie będę teraz patrzeć przez pryzmat wolnego. Studia mnie trochę zabijają, ale dobra, przechodząc, przechodząc do tego. E, zobaczcie, mauzik, złoty sześćdziesiąt trzy, po przegranej wylecieli do dwóch złotych. Więc jest to w sumie dobra opcja, jak niektóre drużyny się mią dostawać, że to działa na rynku faktycznie Steam, tak jak mówiłem, więc jest to bardzo spoko. I potem już od razu spadek do starej ceny, więc jest to ogólnie spoko opcja. I jeszcze lepszy news na start to przede wszystkim Nation. Co się stało a propos, spytacie z Nation? W sumie na naklejce to dużo się nie zadziało, ale bardziej chodzi mi o kwestię taką, że Nation, tutaj o, jest jakaś lekka jakoś odbita, ale to pewnie nieznacząca góreczka, zaraz spadnie, chociaż coś tutaj podrosło, ale nie no, trzysta tysięcy zamówień, nie ma co. Nation nie dostało, znaczy nie dostało się, przegrało pierwszy mecz. Już, już w głowie mam, wiecie, wizję, że się nie dostają. Przegrało swój pierwszy mecz, ja jestem szczęśliwy. Odpadnijcie po prostu, odpadnijcie. No życzę im tak, no niestety życzę im tak. Jestem wredny, owszem, jestem wredny <laughs> i chciałbym, żeby się dostali, bo to mogą być fajne wzrosty te, tej naklejki i serdecznie bym tak chciał, żeby tak się stało. Antwerp na spadku, w sumie spadek z stabilizacją chyba teraz troszkę już aktualnie. Zobaczcie, to jest lekka stabilizacja, no z leciutkim spadkiem tak naprawdę ciągłym. Teraz jest cena po osiem pięćdziesiąt osiem, co to oznacza, że może ten spadek jeszcze trochę potrwać i tak naprawdę widzimy to na wszystkim. Supply się chyba trochę zwiększył, chyba że mi się wydaje. Supply jest trochę chyba większy na Antwerpie.
Dlaczego tak się dzieje? Ludzie strasznie panikują, powiem wam. E, I sprzedają się przed, znaczy panikują. Dużo osób się sprzedaje po prostu przed Paryżem. Ogólnie są spoko ceny jak na Antwerp. To już jest taki zarobek kilku fajnakrotności, że wiadomo, Antwerp był uważany przez nieudany event przez dłuższy czas. Więc to i tak jest bardzo spoko zarobek, jak ktoś kupił na promce, oczywiście mówię. To naprawdę fajny tutaj na tym jest zarobek. A i propos, jeszcze wam pokażę skupowanie rzeczy. E, po tych spadkach trochę mi rzeczy skupuję. Na przykład taki Western Wraps, które cały czas się skupują i sprzedają. E, na przykład komputer główny po trzydzieści cztery grosze, który kupuję też po taniochę, więc bardzo fajnie te spadki zadziałały, bo naprawdę są e, duże właśnie spadki, znaczy spadki, niekoniecznie spadki, dużo ludzi panikuje, przez to mi się kupują itemy po dużo tańszych rzeczach. Tu jakiś grimik mi się kupuje, więc bardzo spoko opcja. I dżunglowy paskowany dla Chińczyka też się kupuje, to też jest spoko. Ale a propos spadków, warto jeszcze zajrzeć na Sztokholm. Dlaczego? Już wam tłumaczę dlaczego. Bo Sztokholm okropnie spada z ceny, cały czas jest na spadku tak naprawdę, wszystko leci na łeb, na szyję. Więc ten, kto sprzedał na górkach, w sumie hura, teraz mógłby od nowa zakupić. Ja sprzedałem tam kil... naprawdę znikome ilości naklejek, ale w sumie po części jestem szczęśliwy, po części nie, bo z jednej strony mogę sprzedać, teraz się dokupić, wiadomo, to jest logiczne. No i w sumie ten Sztokholm powinien jeszcze tak naprawdę spadać, znaczy powinien. Sztokholm długoterminowo i tak będzie dobrą inwestycją, jak wiecie. To jest taki pewniak. Bardzo mi się podobają spadki na Ewilkach. Niech sobie jeszcze spadną, to może sobie jeszcze dokupię, trochę ich mam. E, dokupię, czy trochę, dosyć mało, ale patrzcie to. Teraz spadki do dwudziestu trzech, tak szczerze, wyjąć je za dwadzieścia dwa, za dwadzieścia jeden złotych, jakby się tak wyjęli, to jest dobra i bardzo inwestycja, bo to jest moim zdaniem dosyć pewniak, więc e, to są spoko sprawy. Tak samo Sharksy tutaj, e, też w dół tak naprawdę cały czas lecą. Ja jestem fanem, niech sobie lecą i może naprawdę fajnie z zamówienia będzie je kupić. E, poczekam jeszcze, tak szczerze, pogriduję, nie będę jeszcze e, na zakupy się szykował, więc poczekamy jeszcze i zobaczymy, jak z te-, jaka z tego wyniknie e, sytuacja. E, no i tak to się prezentuje w tych droższych naklejkach. Tych droższych naklejek już tak super nie, nie śledzę, bo śledzę te, które mam lub jakieś, którymi się interesuję, to właśnie szarki. E, co tu się dzieje? Na Tylu możemy zobaczyć, co się stało, czy też są takie ogromne spadki. No i Tylu bardziej już trzyma w tej cenie. Jest to jednak naklejka e, bardzo fajna, plus Tylu no nie jest w jakiejś tej wyższej formie, nie oszukujmy się. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o nasz Sztokholm. Co ciekawe, R M R w sumie tak naprawdę to jest stabilny dosyć, jak na R M R, e, który powinien, znaczy powinien, powinien, nie powinien. Szczerze, jest dosyć stabilny, nie ma jakichś takich super dużych spadków, jak widzicie, znaczy tu był ten jeden spadek, e, ale teraz tak się dosyć stabilnie trzyma, jak patrząc na wszystko spada. E, myślę, że to przez holo ludzie myślą, że będzie strasznie duży pik, jak wyjdzie Sorsik dwójka na te holo e, z R M R-ów, bo się na tym najarali strasznie. Więc myślę, że to przez to teraz przede wszystkim, chociaż może się mylę, nie wiem, ale tak mi się przynajmniej wydaje. Tylu troszkę tutaj spadło do dziesięciu złotych, nie oszukujmy się, to po siedemnastkach, osiemnastkach chodziło, bardzo fajna cena, tak szczerze.
No i co, zobaczymy, jak to będzie wyglądać na dniach z tymi R M R-ami. Znaczy w sumie pewnie podobnie, dużo się jakoś może nie zmieni, ale jest to ciekawe, że R M R jest chyba najstabilniejszym eventem aktualnie. E, Rio, jeśli chodzi, to cały czas spadki. <laughs> Chciałem napisać Rio spadki. Też również zalicza spadki, co jest też ciekawą sprawą tak naprawdę. E, Sprawdź sobie tutaj na przykładzie kandydatów. E, Spadki stabilizacją, tu widzicie jakieś lekkie górki. No i w sumie jestem troszkę zdziwiony akurat, że Rio, że te, że te kapsułki spadają. Dlaczego? E, mamy tutaj ten Nation, które słabo idzie, mamy tutaj tych Outsidersów, więc ja liczę, że ta kapsuła ma potencjał, tak szczerze. I ta kapsuła będzie miała potencjał przez to, że to jakiś Nation już nie dostanie, będzie ich rok, e, Outsidersi. W sumie tutaj też mamy potem potencjał, jeszcze jest mouz, jest Cloud nine, jest nine Z, też spoko drużyny, więc to też jest spoko kapsuła. Ja na nich liczę. Mm. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać e, w przyszłości naszej kochanej. E, I zobaczymy, no zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądać, no nie? I jeszcze a propos ciekawostka, a propos skrzyń, skrzynia. Mm, skrzynie sobie, skrzynie są też stabilne dosyć. Nawet powiedziałbym, lecą teraz w górę. Zobaczcie, na przykład Snakebite'cik sobie lekko leci do góry. Okej, jest to spoko opcja. Mam nadzieję, że jak wyjdzie Paryż, będziecie spadać, kochane. I tak się właśnie stanie, bo coś bym może dołożył sobie do skrzynek w sumie pieniążków, bo nie mam jakoś super dużo, tam z sześćset siedemset złotych mam w skrzyniach, nie jest to jakaś gigantyczna kwota, jeżeli chodzi o to. I zobaczcie, wszystkie skrzynie teraz sobie nawet lekko do góry lecą. Pryzmacik dwójeczka również, zobaczcie. Ciekawa sprawa, nie? Eee, I co w sumie? Jest to, to cienia możemy zobaczyć. E, cienia z naszymi Shadow Daggerami. Mm, też wszystko, zobaczcie, no jest to dosyć ciekawe, no nie? I w sumie to tyle chyba z przeglądu, tak się tak na, główno, na, na myśl nabija, zobaczmy na głównej coś jeszcze ciekawego e, znajdziemy. E, no nie no, Breakout stały przede wszystkim, ale Breakout to jest jednak skrzynia, która w przyszłości powinna dużo więcej jeszcze kosztować. E, moim zdaniem powinna nadgonić do Hydry, ale to moje zdanie, wiadomo jak jest. W sumie to tyle, no nie? Tam skinów nie będę prezentować się, na nich sytuacja dzieje. Chyba wszystko omówiłem, co chciałem. To było tyle. Subskrypcja, like, komentarz. Trzymajcie się, kocham was widzowie serdecznie. Tutaj SkinsMonkey jeszcze kliknąłem, nie wiem czemu. I co? Miłego dzionka życzę, fajny, fajnych, fajnego wolnego i miłych świąt w sumie. Trzymajcie się, cześć, cześć kochani.